Szanowni Państwo, oto praca Nicolaus Copernicus. Portret Kopernika według projektu malarza florenckiego Giovanniego Vagnettiego Starszego. Płaskorzeźba wykonana techniką galwanoplastyczną z miedzi pochodzi ze zbiorów rodzinnych znanego warszawskiego artysty brązownika Tadeusza Łopieńskiego. Była prezentowana m.in. w czasopiśmie Stolica w numerze z 1973 roku. Płaskorzeźbę wykonali z charakterystyczną dla nich wysoką dbałością o jakość pracy bracia Łopieńscy, zwani tytanami warszawskiego brązownictwa. Ta rodzinna firma istniejąca do dziś specjalizuje się w produkcji wyrobów z brązu, srebra i metali szlachetnych od ponad 160 lat. Ważną częścią działalności firmy było także odlewnictwo rzeźb, medali i pomników. Warto też przypomnieć, że jakiś czas temu otwarta została wystawa poświęcona tej słynnej warszawskiej wytwórni wyrobów ze srebra, brązu i metali szlachetnych w galerii w oficynie Pałacu Branickich w Warszawie, właśnie z okazji mijającej w tym roku 160. rocznicy założenia brązowniczej firmy braci Łopieńskich. Mamy również w ofercie inne prace z tej słynnej pracowni. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów Mikołaj Kopernik, dzieła sztuki antyki oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.